Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Wczoraj mój post na Wealthy WLFI miał 60 tysięcy wyświetleń, a Eric Trump go skomentował, co jest fajne. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Google wczoraj wzrósł o 9%. Teraz jest 20% wyżej, niż gdy kupiłem go miesiąc temu, co jest super. Przejdziemy do wykresów Bitcoina, Ethereum i Google. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Ucz się ode mnie. Jeśli zarobisz, zatrudnij marketerów do szerzenia pokoju. Staraj się szerzyć pokój na świecie. Jeśli zarobiłeś, napisz o tym w komentarzach poniżej. Jeśli chcesz analizę innych akcji, napisz w komentarzach. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Zobaczcie, jak moje konto odbija się jak szalone. 888, 928, co jest piękne. W tym tygodniu góra-dół 896, 858, 868, 858, 900. Prawie bez zmian w tygodniu. Miesiąc, roller coaster 896, 972, 898, 999, 868, 89. Mniej więcej na zero lub lekko w dół. Moje transakcje BTC. Dokupowałem po 107. Sprzedałem po 114, kupiłem po 109, 107. 107 wydaje się być poziomem wsparcia. Teraz 111, doszliśmy do 112 400. Opłaty funding lekko dodatnie. Wszystkie transakcje na plusie. Wcześniej na minusie, teraz plus po dokupie. Bitcoin w górę o 7800. Transakcja 387 tysięcy dolar, zysk 7800 dolar. Zapłaciłem 800 w opłatach. Ton to 1000. Transakcja 124 tysiące dolar plus 1000 dolar, 168 dolar opłat. Ethereum. Niedawno dokupowałem na dołkach. Złapałem wszystkie. Spójrz na kupna blisko dna. Kupiłem po 104, 340, 200, 40, 200. 40, 200 to formujące się wsparcie. 40, 110, a teraz jesteśmy na 40, 400. Transakcja Ethereum 30, 400 zysku. Teraz to stało się wielkim interesem. Jest teraz 286 tysięcy. Zapłaciłem 287 dolarów opłat i 3400 dolarów zysków, co jest piękne. Google wczoraj się mocno napompował. Możemy zobaczyć tutaj na X, to jest Eric Trump. Możesz zobaczyć wszystkich moich 110 600 obserwujących. Wczoraj Eric Trump, dzięki James, napisałem post o Wealthy. Nienawiść do Wealthfire, ale wartość to 6 miliardów, sprzedaż to 5 miliardów i powyżej 500% od publicznej sprzedaży. Dobra robota dla zespołu. Eric Trump, Zach Witikoff.
Cóż, 75 tysięcy osób zobaczyło ten post wczoraj, co jest niesamowite. Eric Trump. Dzięki, James. Mądrzy ludzie to rozumieją. Doceń wsparcie. Niewiarygodny sukces. Dopiero zaczynamy. Serdecznie zapraszamy. Bardzo miły start i życzę Wealthfire dużo sukcesów i doskonałej pracy, którą twój tata wykonuje, promując pokój i powstrzymując wojny na całym świecie. Miło było być zauważonym przez Trumpów. Akcje Google wzrosły dziś o 9%, co jest niesamowite. Jeśli śledziłeś moje Google wzrósł o 9%. To jedna z największych spółek na świecie, która wzrosła o 9%, a od mojego zakupu 6 sierpnia o 19%. Oto mój post z 6 sierpnia. Kupiłem 1000 akcji Google. Wskaźnik PE idealny, 20% wzrostu przychodów, ogromne zyski, potencjał AI, wygląda na hossę. Kupiłem 1500 akcji, potem kolejne 500 po 196 dolarów. Niecały miesiąc później mamy 19% zysku na Google. Pięknie. Bitcoin, Ethereum i inne krypto są teraz na plusie. Wcześniej wszystkie były na minusie. Zobaczmy. Widać, że kupowałem 4 dni temu, dodałem kolejne zlecenie na Ethereum. Transakcje były na minusie, ale dzień temu napisałem: Bitcoin i Ethereum zaczynają wychodzić na plus. Teraz wszystkie są na zielono i rosną dalej. Piękne odbicie. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina na poziomie 111 700. Na wykresach tygodniowych widać, że duży klin wzrostowy nadal się rozwija, ale stochastyk szybko został wyprzedany. CryptoGuru Bot to wciąż niebieski zakup. Kurs MOS na jamescryptoguru.com. Sygnał kupna przy 20 tysięcy, nadal niebieski sygnał kupna. Wskaźnik Bitcoina dał sygnał sprzedaży przy 124, sygnału kupna jeszcze nie było. Stochastyk dzienny wyprzedany, teraz zmierza w górę. Stochastyk był skrajnie wyprzedany, teraz również idzie w górę. Jeszcze nie wykupiony, Squeeze Mob zaczyna zielenić. Nie wygląda na formację dna, ale widać młoty przy 107K, co buduje wsparcie. Na wykresie 4-godzinnym stochastyk już wykupiony. Stochastyk 4-godzinny wykupiony, Squeeze Mob czerwienieje. Zobaczmy, czy utrzyma to odbicie. Wygląda, że próbuje się zakrzywić, tworząc formację zaokrąglonego dna. Zobaczymy, czy uda się to na wykresie 4-godzinnym. Nie widzę żadnych znaczących wzorców. No, ale widzisz, ostatnio, gdy mieliśmy takie odbicie, oddaliśmy wszystko, potem znów odbiło i znowu oddało. Zobaczmy, czy to odbicie zdoła się utrzymać. Nie widzę wzorca menedżera na wykresie 4-godzinnym ani godzinowym, więc teraz próbuję się podnieść, co dobrze widzieć. Przejdźmy do Ethereum 4460. Ethereum na wykresach tygodniowych ten wielki symetryczny trójkąt się rozgrywa. Wielki trójkąt buduje ciśnienie, wybija się, testuje, odbija z wolumenem. Cel to podstawa trójkąta, ta odległość. Mierząc cel, wychodzi 7800.
Przebiliśmy 5 dni, potem nas odrzuciło. Stochastic wykupiony, ale spada. Na dziennym jest wyprzedany, rośnie, więc musimy być trochę ostrożni. Ważne, że Ethereum wróciło dokładnie do linii trendu. Widać, że Ethereum wspinało się po linii trendu, potem cofnęło i utrzymało tę linię. Teraz wygląda, jakby próbowało się utrzymać. Mamy też świece młotkowe. Stochastyczny na tygodniowym jest wyprzedany, zaczyna rosnąć. Na 4-godzinnym już wykupiony. Silne wsparcie uformowało się na 200 średniej ruchomej, około 4200 stało się mocnym wsparciem, więc przesunę to tam. Przesunę. 4000 było silnym wsparciem. 4200 stało się silnym obszarem wsparcia. Następny ważny poziom to 2800. To są wsparcia i widzimy odbicie. Stochastyczny próbuje rosnąć. Zobaczmy, czy uda mu się wzrosnąć. Przejdźmy do Google. Google wzrosło wczoraj o 9%, a od kiedy kupiłem 6 sierpnia jesteśmy 19% w górę na Google, 19% od 6 do 28 sierpnia, 28 dni. 28 dni później, 28 dni później i jest 9% w górę, co jest piękne. 19% w 28 dni, mniej niż miesiąc w moim tradzie Google. Patrząc na to, widać, że przebiliśmy się przez ogromny opór na Google. Gdy oddalisz wykres, zobaczysz, że przebił się przez wielki obszar oporu. To był duży opór sięgający 2022 roku. Odrzucone, znowu odrzucone. W kwietniu spadło do 140, kupowaliśmy, potem wybicie i teraz 231, wzrost o 19%. Na wykresie tygodniowym jesteśmy wykupieni, na dziennym też jesteśmy wykupieni, ale wskaźnik PE Google jest naprawdę imponujący. PE wynosił 20 miesiąc temu, gdy to opublikowałem, teraz jest na 22, więc PE wciąż jest w złotym przedziale, jak mówi Warren Buffett. To na bazie świetnych zysków. Jak widać, w 2024 zrobili 349 miliardów i 100 miliardów zysku. Rok wcześniej 307 miliardów, 73 miliardów zysku. A teraz są na dobrej drodze, by zarobić jeszcze więcej. Google to maszynka do pieniędzy, dlatego rośnie i dlatego ją kupiłem. Piękna sprawa. Dołącz do grupy na Telegramie, 183 osoby dyskutują tam, rozmawiają na Telegramie, możesz do nich dołączyć. Ethereum 4460. Co dalej? Myślę, że 4960. 7 głosów. Ludzie dyskutują. Eric Trump skomentował mój post, co jest fajne. Dzięki, James, sprytni ludzie kupują to na WorldFi. Kupiłem WorldFi, pamiętacie? Kilka miesięcy temu w publicznej sprzedaży. Wystarczyło wysłać Ethereum. Mówiłem wam o tym. Kupiłem po 0,05, teraz jest 0,3. To prawie 6x, 600% zysku po zakupie. Niesamowite. To moje aktualizacje rynkowe, ludzie. Wszystkie linki są poniżej. Na Bybit dostaniesz bonus 60K. Główna giełda, na której handluję. Weex, giełda bez KYC, Bonus $200 za rejestrację. Weź kursy, by się tego nauczyć. No i widzisz, kupuję dom za 2 miliony dolarów od widzów, wzrost o 122 tysiące. Moje portfolio osiągnęło milion. Dostaję mnóstwo komentarzy od ludzi, którzy uczą się tego, co przekazuję. Staraj się uczyć. Jeśli popełniasz błędy, wyciągaj z nich wnioski. Jeśli mnie oglądasz sceptycznie, po prostu patrz i próbuj zrozumieć, co robię. To tyle, jeśli chodzi o aktualizacje rynkowe. Gratulacje dla WorldFi, 600% wzrostu w kilka miesięcy od ceny 0,05 przy debiucie. I brawa dla Google, prawie 20% w górę w 28 dni. Świetny wynik jak na taką spółkę. A wszystkie transakcje na Ethereum tonie, Bitcoinie na plusie. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę, włącz powiadomienia. Jeśli masz pytania, zostaw je w komentarzach. Miłego dnia. Jeśli na mnie zarabiasz, wspieraj pokój i ochronę przyrody w social mediach. Kocham was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.